Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę i postanowiłam, że nagram dla Was vloga. Długo takiego filmu nie było u mnie, ponieważ ostatni pojawił się w tej przerwie świątecznej i w sumie od tamtego czasu jakoś tak się złożyło, że ja miałam małą przerwę od nagrywania i też wchodziły inne filmy, więc uznałam, że najwyższa pora nadrobić zaległości i nagrać dla Was właśnie jakiegoś vloga, żeby też pokazać Wam kilka fajnych rzeczy, które gdzieś tam u mnie ostatnio zagościły. No i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten dzisiejszy dzień. Ja Wam powiem, że dzisiaj miałam całkiem nieprzyjemną pobudkę, ponieważ około godziny 4 rano ktoś zaczął odśnieżać pod blokiem i to trwało godzinę albo półtorej, więc w sumie już później miałam problem z zaśnięciem i tak się męczyłam i leżałam, przewracałam się w łóżku z boku na bok. Natomiast najlepsze jest to, że jak się w końcu podniosłam około godziny 8:30 i wyjrzałam przez okno, to okazało się, że nie ma śniegu, więc ja nie wiem, co ten ktoś odśnieżał i dlaczego w ogóle, czy może ten śnieg zdążył stopnieć w międzyczasie. No ale byłam niepocieszona, taki całkiem nieprzyjemny sobotni poranek, ale mam nadzieję, że nie wpłynie to na resztę tego dnia i że jednak okaże się on być pozytywnym. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Czytam ostatnio nową książkę, do której tak naprawdę mierzyłam się już przez ostatnie kilka lat, ponieważ ona zawsze gdzieś tam mi się przewijała. Też możecie ją kojarzyć, bo wydaje mi się, że to jest dosyć popularna pozycja. Tylko że ja mam jakieś takie wydanie nowe, odświeżone i zazwyczaj ta książka występuje w takiej błękitnej okładce, bodajże z kroplą wody, więc wydaje mi się, że ona jest taka bardziej charakterystyczna dla niej. Natomiast w końcu uznałam, że to jest ten moment, kiedy się na nią skuszę, ponieważ jakoś tak zawsze rezygnowałam z tego względu, że wydawało mi się, że to będzie dokładnie to samo co Sekret, tylko trochę innymi słowami. No generalnie trochę tak jest, ale nie do końca. Wydaje mi się, że nawet ta książka bardziej przypadła mi do gustu, ponieważ jest ona napisana trochę od takiej nieco bardziej naukowej strony I też jakby to wszystko jest takie łatwiejsze do przyswojenia. Generalnie mówi ona o potędze podświadomości, czyli o tym, że jeżeli myślimy o rzeczach negatywnych, to takie do swojego życia przyciągamy. Natomiast jeżeli zmienimy swoje myślenie na pozytywne, to też będziemy więcej rzeczy pozytywnych mieli w swoim życiu. I generalnie wiem, że jest to taka tematyka dosyć, może nie kontrowersyjna, ale też po prostu albo się w to wierzy, albo uważa się to za kompletną bzdurę. Ja zaliczam się do tych osób, które wierzą w takie rzeczy i faktycznie tak uważam, że jeżeli mamy pozytywne nastawienie i podchodzimy właśnie z jakimś takim większym entuzjazmem do życia, to też dzieje się w naszym życiu dużo takich lepszych, pozytywnych rzeczy. I gdzieś tam sama na swoim przykładzie bardzo często to obserwuję, także ja zdecydowanie jestem osobą, która może nie, że wierzy, wiecie, tak ślepo, ale myślę, że na pewno coś w tym jest i zdecydowanie mogę się pod tym podpisać. Już w sumie jestem za połową tej książki i cieszę się, że się w końcu na nią zdecydowałam, ponieważ tak jak mówię, potrzebowałam właśnie czegoś takiego w tym momencie. I myślę, że skuszę się jeszcze na jedną książkę tego autora, ale też Wam polecam, jeżeli lubicie taką tematykę i jeżeli takie rzeczy Was motywują, inspirują, to myślę, że to będzie książka dla Was. Dawno na moim kanale nie poruszałam tematyki pielęgnacji, dlatego pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj dwa produkty, które u mnie ostatnio królują, jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną. Mowa tutaj o wodzie różanej z Make Me Bio, która w sumie już jest powoli na wykończeniu. To jest produkt, który ja już Wam kiedyś pokazywałam. On na początku nie przekonywał mnie, jeżeli chodzi o zapach, bo jest to taki typowo różany, babciny zapach, dosyć słodki, ale już się zdążyłam do niego przyzwyczaić i jakoś nie sprawia mi problemów. Wręcz mogę powiedzieć, że jestem skłonna zakupić go ponownie albo po prostu wybiorę sobie jakiś taki inny wariant, bo tam widziałam, że jest jeszcze woda aloesowa i bodajże pomarańczowa. Tak więc jeszcze nie postanowiłam, ale na pewno sięgnę ponownie po coś takiego. Natomiast drugim produktem jest krem do twarzy. Jest to krem z Pharmaceris z retinolem. Ostatnio postanowiłam, że chciałabym trochę poprawić stan swojej skóry, która niekoniecznie w ostatnim czasie dobrze wygląda, tak więc stwierdziłam, że najwyższa pora na taką kurację. Ja już sobie kiedyś chciałam coś takiego zrobić, natomiast wtedy pani mi doradziła, bo to akurat było lato, abym poczekała na jesień czy też zimę. Tak więc uznałam, że teraz będzie najlepszy moment na przetestowanie tego. Ja już kiedyś też miałam próbki tego kremu i sprawdził się u mnie bardzo dobrze, dlatego też zdecydowałam się ponownie na niego. Zobaczymy za jakiś czas. Na ten moment nie używam go jeszcze na tyle długo, żeby móc Wam coś więcej powiedzieć, natomiast też już widzę efekty, nawet po pierwszym użyciu widziałam, że gdzieś tam ta skóra wygląda nieco lepiej, natomiast to jeszcze nie jest to. Tak więc będę dalej walczyć, ponieważ, no tak jak mówię, chciałabym w tym roku troszeczkę bardziej o siebie zadbać.
Tak jak Wam wcześniej wspomniałam, chciałabym w tym roku trochę bardziej zadbać o swoją skórę, ale nie tylko, ponieważ chciałabym również doprowadzić moje paznokcie do jakiegoś w miarę przyzwoitego stanu, ponieważ ja już Wam często powtarzałam, zawsze miałam z nimi problem, one mi się strasznie łamią i nie jestem w ogóle w stanie zapuścić długich paznokci, co bardzo bym chciała, ponieważ po prostu no, po jakimś czasie one gdzieś tam się albo nadłamują i trzeba je skrócić, albo po prostu końcówki mi się wykruszają. A w ostatnim czasie jeszcze tak się złożyło, że miałam przez pewien okres hybrydy, więc one już w ogóle osłabiły moją płytkę. Także na ten moment czekam, aż wiecie, odrośnie mi z powrotem taka w miarę mocniejsza ta płytka i chciałabym coś porządnego z nimi zrobić, bo jednak zależy mi na tym, żeby mieć trochę dłuższe paznokcie, żeby one też lepiej wyglądały. No a w ostatnim czasie nie jestem z nich w ogóle zadowolona, wręcz są utrapieniem, albo nawet mogę powiedzieć, <laughs> że w ogóle ich nie mam, bo są tak miękkie i delikatne, że no niewiele jestem w stanie nimi zrobić. Tak więc jeżeli znacie może jakieś sposoby na to, żeby paznokcie się chociaż trochę wzmocniły, to możecie dać mi znać. Ja już naprawdę próbowałam wszystkiego i brałam jakieś tabletki na wzmocnienie właśnie włosów i paznokci i różnego rodzaju stosowałam kremy czy olejki i w sumie nic mi nigdy nie pomagało, więc nieco już też tracę nadzieję, że będę w stanie cokolwiek z tym zrobić. No ale chciałabym w tym roku też jakoś tak trochę bardziej o nie zadbać. Jakiś czas temu pokazywałam Wam case'y, które dostałam od marki Ideal of Sweden i z których jestem bardzo zadowolona. Ostatnio nadarzyła się okazja i miałam możliwość wyboru dwóch kolejnych produktów. Tym razem skusiłam się na taką bezprzewodową ładowarkę oraz na kabel, taki najzwyklejszy do telefonu. Uznałam, że kabel to jest coś, co mi się zdecydowanie przyda, ponieważ w ostatnim czasie mój troszeczkę się uszkodził i wiem, że to już jest kwestia dosłownie dni, kiedy on po prostu przestanie ładować. Tak więc tym razem postawiłam na takie bardziej praktyczne rzeczy. I mówię Wam o tym, ponieważ zdecydowanie mnie te produkty zauroczyły, jestem z nich bardzo zadowolona i też jakościowo uważam, że są bardzo dobrze wykonane. I mimo tego, że jest to współpraca, to nie jest to współpraca tutaj na YouTubie, tak więc nie mówię Wam tego, bo muszę, tylko po prostu chcę to zrobić. Gdyby tak się złożyło, że ktoś z Was będzie zainteresowany zakupem jakichś akcesoriów do telefonu, to zostawię Wam w opisie kod zniżkowy, z którym możecie dostać 15% zniżki na Wasze zakupy oraz darmową wysyłkę, więc może akurat komuś się przyda.
Włączyłam sobie właśnie nowy odcinek serialu, który ostatnio zaczęłam oglądać, ale nie będę się tutaj za bardzo wypowiadać na ten temat, ponieważ planuję gdzieś tam w najbliższej przyszłości dla Was odcinek z serialami takimi w miarę nowymi, które gdzieś tam w ostatnim czasie zwróciły moją uwagę, tak więc wszelkie opinie zostawię dla siebie, przynajmniej na ten moment. Natomiast powiem Wam, że ten dzisiejszy dzień to zdecydowanie nie jest mój dzień, jeżeli chodzi o nagrywanie vloga. Jakoś tak dzisiaj za bardzo nic mi nie wychodzi i też okazało się, że połowa klipów, które dzisiaj nagrałam, jest niestety, ale bardzo kiepskiej jakości ze względu na ten kaloryfer, który mogliście słyszeć w tle podczas recenzji książki. Tylko że tam to jest jeszcze w miarę znośnie, natomiast pozostałe klipy, no niestety nie dało się tego słuchać. Ja mam ogólnie dosyć spore pomieszczenie, więc to jest aż dziwne, że tak bardzo go słychać, ale niestety sam w sobie też jest on dosyć głośny, więc muszę na przyszłość pilnować, aby za każdym razem, kiedy nagrywam, go po prostu wyłączać. Natomiast no jakoś tak nie byłam zadowolona z tego, co tam dzisiaj ponagrywałam i mam chyba taki dzień, kiedy kreatywne rzeczy nie za bardzo mi wychodzą. Nie wiem, czy też tak macie, ale u mnie po prostu czasem tak jest, że są dni, kiedy nieważne jak się staram, to nie jestem w stanie i tak nic zrobić. Już się nauczyłam tego, że wtedy najlepiej po prostu sobie odpuścić, niż robić coś na siłę, ponieważ podejrzewam, że kolejnego dnia, jakbym wstała i od rana bym się tym zajęła, to bym po prostu zrobiła to, co dzisiaj przez cały dzień w godzinę. Tak więc no staram się, jeżeli czuję po prostu, że to nie jest ten dzień, to nie cisnąć się na siłę. Dlatego też uznałam, że zakończę już dzisiaj tego vloga, bo wiem, że nic dobrego już z tego nie będzie. Tak więc bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli przypadł Wam do gustu, to standardowo pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!